Cześć! Serdecznie Was witam w dzisiejszym odcinku. Taka sprawa jest, że nie włączyłam mikrofonu na początku filmu, który nagrałam. Dlatego, żeby mój montażysta nie był za bardzo na mnie zły, to nagrywałam jeszcze jeden odcinek. W sumie to może nie jest tak źle, bo wcześniej po prostu i tak przegrałam. Oddałam królową. Ale gra była całkiem fajna. Dlatego zapraszam Was na następny odcinek i na moją grę. Mikrofon mam włączony. Ciekawe, co to będzie za gra i jaki będzie przeciwnik i jakie ja będę miała, czarne czy białe. Czarne. Ostatnio często to mnie bardzo spotyka, co nie jest dla mnie fajne, bo słabiej nimi gram o wiele. Mój przeciwnik jest Filipiny. Z Filipin. Ale ma 585 rankingu, ja mam 566. Sami wiecie, jak to u mnie wygląda. Raz w tą, raz w tą. No ale ponieważ trochę trenowałam, więc czegoś tam się chyba nauczyłam, prawda? Zobaczmy. Chyba w związku z tym, że dzisiaj są walentynki, to grałam niedawno jakąś grę. W sumie chyba jedną wcześniej lub dwie wcześniej. I ponieważ wtopiłam na królówce, nie? Masakrycznie. I przeciwnik zapytał się, czy może mi wysłać wiadomość. Ja to zatwierdziłam. Okazało się, że wysłał mi takie serduszko, wiecie. <laughs> No, takie wiecie, serduszko. To się nagrywa, to się dzieje. Nie wiem, czy coś wyjdzie jeszcze z tego filmu, ale dobra. Tutaj mi zostało ile? Mało bardzo czasu. Bo wiecie, może jakiś trzeba zamek na czas nagrywania nałożyć. Dobra, to jest roszada, to ja może też już, żeby się za bardzo nie zastanawiać. Oj. To czyli wiecie, jak jest taka sytuacja, że są jakieś przeszkody, to pewnie trzeba będzie nagrać następną grę. Pewnie tą wygram, a następną przegram. Tak czasami jest.
No ale że co? Że czaisz się na moją wieżę czy na moją królówkę? Zyskasz wieżę, owszem, ale stracisz konia i gońca. Się dzieje. Proszę bardzo. Zobaczmy, jak to wyjdzie w ostatecznym... Jak to ostatecznie wyjdzie. Dobra, to mi tu... A, tutaj też mi chcesz tutaj zbić, tak? Dobra. Tylko nie wiem, gdzie tutaj. Czekaj, zaraz to może... Czy tak. Ciekawe, gdzie się teraz ruszy tą królówką, skoro ja tutaj mu zagrażam. Zagrażam wieży, chyba że teraz przesunie wieżę. Tak. Tu. I wcześniej ucieknie tutaj tym. No tak. Proszę bardzo. Zbij mi tu. Zbij mi tu. Bardzo bym chciała, a ja tobie tutaj. No nie, no bo przecież co? Aha, to że teraz tu? To co tutaj zrobić? Bo jeżeli ja tutaj postawię, no to on mi tu zwieje i zbije mi tego pionka, nie? W sumie, jak chcę już tu bardzo. A nie. Dobra. To szkoda, żeby mi on go zbił, nie? A to trochę tak, wiecie. On mi tu, ja mu tu. Zobaczymy, jak to się skończy. <coughs> To znaczy, no jeżeli tutaj będzie chciał mi to zbić, no to przecież wiadomo, nie? On tu, ja tu. Ale mi te strzałki już fajnie wychodzą. No dobra, no to mi zrobił tutaj atak na mojego króla.
Coś mi mówi, że... Coś mi mówi, że jeżeli zbiję mu królową, to będzie to dla mnie dobrze. Bo jak, to znaczy, no ja na jego miejscu bym się tutaj nie zgadzała na wymianę, no ale no dobra. Co on tutaj, tak? No to ja tu. Musicie przyznać, że nie macie takich szalonych partii jak ja. Zbyt często. Zaraz, co on tutaj mi zrobił tu? Okej, ja tu. No przyznam szczerze, że tego ruchu nie rozumiem. On chce, znaczy się nie wiem, no. Tu? Nie wiem, tu? Aha, że tutaj, tak? Że tu? No tak, no. Jest to możliwe. Ale ja chyba raczej tutaj. Tu jeden taki mi, o, wisi pionek. Znaczy nie wiem, czemu się opłaca wymieniać mojego konika za... Może się opłaca.
Zobaczmy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja mam bardzo mało czasu, ale to ja to jak zwykle, nie? To w zasadzie nie muszę tego tłumaczyć, nie? O! I proszę bardzo. No muszę poczekać teraz. Zaraz, tutaj nic nie mogę wymyślić. No nie, no on mi tutaj nie zbije. Ale ja tutaj muszę się tą wieżą już przesunąć. He! Hej, ale mogłam przecież tutaj mu zbić, nie? No, opłacałoby się. No i właśnie takie myślenie mam czasami, nie? O tak. No a teraz już zbiję. Dobra. To teraz... Teraz... Co tutaj mogę teraz zrobić? To może w ten sposób. No, dobre. Dobre posunięcie. Zablokowało mnie nieźle. O, proszę ja pana, co to w tą stronę?
No i wystarczy chwila nieuwagi, proszę bardzo. To nie ma co zrobić. Chciałabym tego pionka tutaj. A potem tutaj to. Tylko muszę zobaczyć, co jeszcze zrobi, nie? <clears throat> Megamix. Znaczy się... Tak... <laughs> Nie Megamix. Tylko tak jakoś ta nazwa jego jest taka. Mam mniej czasu, ale chyba mam... Zaraz, on ma 2, 4, 6, 7 pionków. Ja mam 2, 4, 5. Wieżę i końca. Czyli broni tego pionka. Też bym tak zrobiła. No nie chcę, żeby mi zbił mojego gońca, bo to jednak ja mam przewagę +1, ale wiadomo, że to nie jest zbyt duża przewaga. A przeciwnik też gra przecież całkiem nieźle. Może nawet lepiej niż ja. Znaczy, no może się okaże to na końcu, jak grał. A miałam taki plan, żeby tutaj pójść przed chwileczką. Dobra. Trzeba go zmienić.
Zostało nam mniej więcej po 4,5 minuty. A wiecie, jak grają te szybkie szachy? To znaczy, to nie nazywają się szybkie, tylko takie jeszcze szybsze, typu 5 minut, 5 na 5, albo 3 minuty, albo minuta. <laughs> Czajcie to? Kropka gra <laughs> w jeden. No dobra. W zasadzie to nie wiem, po co był ten manewr. No chyba nic nie przeoczyłam. W sumie. A, że tutaj, tak? Dobrze, tutaj. Mhm. No dobrze. To co ja bym mogła tutaj zrobić teraz? Mogę zrobić tak. No i tak. I tak. Goniec za wieżę. O, no proszę. Ogólnie to jeszcze nie chcę za bardzo tej wieży tracić. 4 pionki, on ma też 4. Zacięta gra. Muszę teraz uważać, bo ja na tych końcówkach trochę słabo. Przeważnie stoję. Tak wiecie, potrafię prowadzić dość mocno, a potem przegrać. No myślę się wydaje, że ta końcówka będzie niezła. Pewnie tak będzie minimalnie, ktoś wygrał, ktoś przegrał.
Zbiłeś mi? No nie, no jak mogłeś mi to zbić? W ogóle się nie liczą z tym, że ja wcale nie chciałam, żeby mi to tam przecież zbili, nie? Zbił. Inna rzecz, że jeżeli nie pójdzie tu i potem tu, no to mnie go nie zbije, bo będzie tutaj siedział. No ale... A jeszcze inna, że ja tutaj teraz, wiecie, nie? Biję mu tego. To znaczy, no wiadomo, że on tutaj gdzieś wyjedzie. Może, nie wiem, tu. Może tu. Może tu. Właśnie, może tu, nie? Tak, no to by był dla niego najlepszy ruch tu. No ja ewentualnie wtedy tu. Ale on potem tu do góry to bez sensu. I tak mi go zbije. To może coś tutaj zadziałam wtedy, nie? Na przykład tutaj. O. No nie, tutaj nie. Nie, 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 nie. Zaraz, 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 zaraz. On tu. A ja tu. O! O, dobra, bo już mi się pierniczą teraz <laughs> te kolory, znaczy nie te przyciski na myszce, ale jak się nauczę, to już nie będą mi się myliły. No szach, tak widzę, że jest szach i co? I tu nie mogę? A, no tak, sorry, sorry, nie było pytania. Tak, tak, tutaj. Zgadza się. No, pomyliło mi się, no.
Coś mi się wydaje, że teraz tu już będzie walka o to, żeby tu albo tu. I żeby była królowa. Mój przeciwnik ma +1. A teraz nie ma już +1. Aha, teraz on mi tu zbije, tak? No dobra. Ja nie będę mogła mu tutaj. No jak nie zbijesz tego pionka, nie obronił. Tutaj coś mógł inaczej zrobić. Ja nie umiem grać tych końcówek, jeszcze się nie nauczyłam, więc też muszę tutaj bardzo uważać, bo niby powinnam wygrać, ale... No dobrze. W takim razie... A, no tak. Już nie mogę tam postawić, bo byłby szach.
W zasadzie nie musiałam tutaj podstawiać tej wieży, ale trochę go chciałam przestraszyć. Nie sądzę, żeby mi ją tutaj zbił. Tak, bardziej właśnie to. A czekaj, może ja tutaj coś mogę innego zrobić. Nie, może tutaj tak robię. Czyli w zasadzie to samo, co było przed chwilą. A może on ma koncepcję i on może jeszcze wygra, co? Masakra, jak to przegram. W sumie nie wiem, czy mam to wygrane. Tutaj gościu zaproponował mi remis. Tylko, że ja się zastanawiałam nad ruchem, to ja mu zaproponuję, bo w sumie nie wiem, czy ja to wygram. Teraz jak ja bym mu tu, to on by mi tu, ja mu tu nie mogę. Dobra, ponieważ jeszcze się nie znam, to też mu zaproponuję remis.
Jak się potem okaże, nie, że powinnam była to wygrać, no to się okaże, nie? Dziękuję za oglądanie. <laughs> Mam nadzieję, że się bawiliście. No, myślę, że to była nietuzinkowa gra. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.